W jednym z badań doktor Hopkins wykazał, że wskaźnik samobójstw wśród osób transpłciowych, które przeszły operację zmiany płci, jest 20 razy wyższy niż wskaźnik samobójstw wśród osób nietranspłciowych. Doktor Hauck zwrócił również uwagę na badania przeprowadzone na Uniwersytecie Vanderbilt w londyńskiej klinice Portmana wśród dzieci, które wyrażały uczucia transpłciowe, ale 70-80% z nich czasem spontanicznie straciło te uczucia. Stąd jego potępienie tych, którzy promują transseksualizm jako coś normalnego. Ci decydenci i media nie robią żadnej przysługi dla społeczeństwa ani osobom transpłciowych. Traktują ich dezorientację jako prawo wymagające obrony, a nie jako zaburzenie psychiczne, które zasługuje na zrozumienie, leczenie i zapobieganie. Według doktora Hauck koncepcja niezgodności płci jest po prostu błędna i nie odpowiada fizycznej rzeczywistości. Może mieć też przerażające konsekwencje psychologiczne. Teoria, że płeć jest tylko w umyśle, niezależnie od rzeczywistości anatomicznej, doprowadziła niektóre osoby transpłciowe do nacisku na akceptację społeczną i afirmację ich osobistej, subiektywnej rzeczywistości. W rezultacie niektóre stany, tak jak Kalifornia, New Jersey, Massachusetts, uchwaliły przepisy zabraniające psychiatrom, nawet za zgodą rodziców, dążenia do przywróconych odczuć płciowych osób nieletnich. Osoby, które przeszły operację zmiany płci, choć zadowolone z operacji, nie poprawiły się z psychospołecznego punktu widzenia w porównaniu do stanu sprzed operacji. Dr Hauck skrytykował również lekarzy, którzy pracują z bardzo małymi dziećmi, które mają postawy podobne do osób płci przeciwnej. Podaje się im hormony.